Manatuto. Manatuto.
Witajcie. Dzisiaj mamy czwarty dzień maja, czyli Międzynarodowy Dzień Gwiezdnych Wojen. Obchodzą go wszyscy fani Gwiezdnych Wojen, którzy oczywiście uwielbiają sagę George'a Lucasa. Z tej to okazji chciałbym wam zaprezentować, no zgadnijcie co? Ano właśnie, kolejny odcinek opowieści Bena, Rycerza Jedi. Pewnie jesteście bardzo zaskoczeni tym faktem, prawda? No oczywiście, ja też byłbym zaskoczony. No to co? Zaczynamy? Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Gwiezdne Wojny. PowrótJedi. Ewoki kontratakują. Imperator Palpatine w sekrecie nadzoruje budowę drugiej Gwiazdy Śmierci, bardziej śmiercionośnej niż pierwsza. Nową stację bojową chroni niewidzialna tarcza. Zasila ją generator znajdujący się na księżycu planety Endor. Luke, Leia, Han, Chewbacca i drużyna rebeliantów lądują skradzionym imperialnym promem na lesistym księżycu planety Endor. Ich zadaniem jest dezaktywować tarczę Gwiazdy Śmierci, aby atak rebelianckiej floty miał mieć jakiekolwiek szanse powodzenia. Niestety, już od początku misja nie przebiegała tak, jak powinna. Nasi przyjaciele natknęli się na imperialnych zwiadowców, którzy patrolowali teren na skuterach repulsorowych. Podczas potyczki ze zwiadowcami zagubiła się gdzieś księżniczka Leia. Luke razem z przyjaciółmi postanowił ją odnaleźć, ale nim zdołali znaleźć księżniczkę, sami zostali znalezieni. Wytropiła ich drużyna Ewoków.
Te włochate stworzenia chyba nie były zadowolone, że jacyś obcy szwędają się po ich lesie. Błyskawicznie związali naszych bohaterów i zabrali ich do swojej wioski. Jakież było zaskoczenie rebeliantów, kiedy w wiosce Ewoków zobaczyli Leję, która najwyraźniej zaprzyjaźniła się z włochatymi stworzeniami. Księżniczka próbowała wytłumaczyć, że Luke, Han, Chewie są jej przyjaciółmi, ale Ewoki nie chciały tego słuchać. Tylko C-3PO wzbudzał ich zainteresowanie. Luke postanowił to wykorzystać. Zamknął oczy, użył mocy i uniósł C-3PO w powietrze. Ten pokaz wywarł na Ewokach ogromne wrażenie. Ewoki nie miały wątpliwości, że złoty droid był wszechmocny. Na polecenie C-3PO szybko uwolniły więźniów. Tej nocy wszystkie Ewoki zebrały się wokół C-3PO, żeby posłuchać opowieści o losach naszych przyjaciół. Złoty droid snuł opowieści o Luke'u, Hanie, rebeliantach, Lordzie Vaderze, no i oczywiście Gwieździe Śmierci.
Use the Force. Look, sir, droid.
Po tej opowieści jeden z Ewoków przytulił się do Hana Solo i bardzo szybko powiedział coś w swoim języku. Han nie mógł tego zrozumieć. On powiedział, że pokaże nam najkrótszą drogę do generatora tarczy, przetłumaczył C-3PO. Nazajutrz rebelianci i Ewoki wyruszyli najkrótszą drogą do imperialnego bunkra, w którym ukryto generator tarczy drugiej gwiazdy śmierci. Leia, Han i Chewbacca wdarli się do bunkra. Jednak zanim zdążyli wyłączyć generator, otoczyła ich brygada szturmowców.
To była pułapka Imperium. Żołnierze czekali na naszych bohaterów w zasadzce. Ukryte wśród drzew Ewoki z żalem patrzyły, jak szturmowcy pojmali ich przyjaciół. Zrozumiały, że muszą pomóc. Ewoki wiedziały, jak rozprawić się z wrogiem. Ostrzelały szturmowców kamieniami z proc, potem zniszczyły imperialne maszyny kroczące, poprowadziły imperialnych żołnierzy prosto do pułapek i sideł rozstawionych w lesie i w ten sposób siły imperium zostały odparte. Teraz Han mógł spokojnie wyłączyć generator tarczy drugiej gwiazdy śmierci. I to by było na tyle. I niech moc będzie z wami. Zawsze. A żeby dowiedzieć się, kiedy będzie kolejny odcinek, a będzie oczywiście niebawem, wejdźcie na mój kanał na YouTubie i tam wciśnijcie taki przycisk subskrypcja. No i wtedy dostaniecie informację, że już jest kolejny odcinek. No to jeszcze raz. Niech moc będzie z wami zawsze.